Cześć wszystkim, z tej strony Adrian z A T V Quad Otwock. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać pięćset dwadzieścia bez wspomagania, krótką, tak, były takie u nas wersje, ale już nie jest bez wspomagania, bo ma wspomaganie. Jest dołożone, słuchajcie, kompletny zestaw do sześćset dwudziestki piątki. E, można taki u nas też zamówić i doposażyć. E, jest wymieniona kolumna, bo też musiała być inna. E, płyta akurat zostaje, wąs, który trzyma drążki, zostaje, więc generalnie do kupienia jest e, kolumna, silnik wspomagania, który widać, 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 że jest, jest. Sorry, ale ma węże snorkle, więc ciężko gdzieś tam zobaczyć, oraz jest moduł. O, moduł jest tutaj przykręcany w fabryczne miejsca. Kostki akurat są w kładzie fabryczne, także wystarczy tylko podpiąć i od razu wspomaganie działa. Także zobaczcie, przekręcam stacyjkę. E, a, no i właśnie jak poznać, że ma kład wspomaganie, to że jest taki luz. To jest we wszystkich nowych pojazdach, które kupujecie, zawsze taki luz jest na, na maglu. Dopiero jak odpalicie stacyjkę, e, odpalicie kłada, to jest już sztywny układ, dlatego że chodzi z, chodzi z kierownicą. Widać jest. Więc jeśli jesteście zainteresowani dołożeniem wspomagania do quadów, które nie mają wspomagania fabrycznego, to możecie u nas to wykonać. I jak widać, sześćset dwadzieścia pięć krótka bez wspomagania ma wspomaganie. Także tyle. Trzymajcie się, cześć, hej.